Zadanie pierwsze. Rozwiąż równanie kwadratowe. W tym przypadku zajmiemy się równaniami kwadratowymi niezupełnymi, to znaczy takimi, gdzie nie mamy współczynnika a bądź nie mamy współczynnika b, to znaczy one są, ale są równe zero. Co jest ważne? No ważne jest to, że tutaj macie kilka przykładów, którymi możecie się zająć po obejrzeniu tego filmu. A ode mnie na dobry początek przykład, gdzie b jest równe zero, tak? Czyli to będzie nasz pierwszy przykład. B równa się zero. To znaczy, że równanie kwadratowe jest w postaci ax plus c równe zero. I na przykład x kwadrat odjąć czterdzieści dziewięć równa się zero. No i pytanie, jak to rozwiązać? No i powiedzmy, że mamy takie dwie drogi, dwie możliwości. Pierwsza jest taka, że przenosimy czterdzieści dziewięć na drugą stronę, czyli wygląda to mniej więcej tak. I co możemy z tym zrobić? Możemy to spierwiastkować. Na co trzeba uważać? Na jednym z poprzednich filmów dotyczących wartości bezwzględnej pokazałem Wam, że wartość bezwzględna jest równa pierwiastkowi z kwadratu danej liczby. To znaczy, jeżeli mamy pierwiastek z x kwadrat, to to nie jest x, tylko to jest wartość bezwzględna z x. I to prowadzi nas do dwóch rozwiązań. Jednego x równe siedem i drugiego x równe minus siedem. No ale to jest tylko jedna droga, możemy to rozwiązać zupełnie inaczej. Żeby to było w miarę przejrzyste, wybierzemy sobie jakiś kolor i napiszemy, z czego korzystamy. Warto tutaj pamiętać o wzorach skróconego mnożenia, gdyż one prowadzą do dużo szybszego i łatwiejszego rozwiązania, wbrew pozorom. No i teraz my mamy x kwadrat minus czterdzieści dziewięć równa się zero, czyli dla nas to jest to samo co x minus siedem pomnożone przez x plus siedem równe zero, czyli x minus siedem jest zerem, kiedy x jest siódemką, a x plus siedem jest zerem, kiedy x jest minus siódemką. Jedna i druga droga prowadzą do tego samego rozwiązania. I to jest przykład, gdzie nie mamy b, to znaczy b jest, ale b jest równe zero. Przejdźmy do kolejnej, do kolejnej powiedzmy, kolejnego przykładu. Tym razem c będzie równe zero. Jeżeli c będzie równe zero, to nasze równanie kwadratowe sprowadza się do równania ax kwadrat plus bx równa się zero. No i dla przykładu trzy x kwadrat minus dwa x równa się zero, czyli x razy trzy x odjąć dwa równa się zero. Kiedy iloczyn dwóch liczb jest równy zero? Kiedy jedna z nich jest zerem, ewentualnie druga jest zerem. Oczywiście dwie, obie też mogą być równe zero. Dzielimy to przez trzy i otrzymujemy dwie trzecie. I mamy dwa rozwiązania, zero i dwie trzecie. I teraz tak, na co uważać? Wróćmy do naszego przykładu poprzedniego, tego pierwszego. I tu pokazaliśmy, że x kwadrat minus czterdzieści dziewięć ma być równe zero. Ok, napiszmy uwaga i rozpiszemy sobie trochę inny przykład. Powiedzmy trzy x kwadrat dodać dwadzieścia siedem równa się zero. No i teraz jak to rozwiązać? Dzielimy to przez trzy. Ja nie lubię dużych liczb, nie lubię ułamków, staram się rozwiązywać, jeżeli sprowadzać, jeżeli można, sprowadzić to do liczb całkowitych, ewentualnie jak najprostszych dla mnie. No i teraz tak, x kwadrat dodać dziewięć ma być równe zero. Przenieśmy to na drugą stronę i od razu widać, że to nie ma rozwiązania. Dlaczego? Dlatego, że x kwadrat nigdy nie będzie liczbą ujemną. Oczywiście jesteśmy w liczbach rzeczywistych, czyli to jest sprzeczność, tak? Inne podobne przykłady, x kwadrat plus siedem równa się zero, też nie będzie miał rozwiązania. Jakieś powiedzmy minus dwa x kwadrat plus czternaście równe zero też nie będzie miał rozwiązania. Dlaczego? Minus też nie będzie miał rozwiązania. Dlaczego? Jak to przeniesiemy na drugą stronę, zostawimy tylko z tej strony x kwadrat, no to okaże się, że sprowadzimy to do takiej postaci, gdzie po drugiej stronie będziemy mieli za każdym razem liczbę ujemną, czyli po prostu nie da się tego rozwiązać w ten sposób w liczbach rzeczywistych. Jeżeli będziemy w innym zbiorze, chociażby liczb zespolonych, to tam rozwiązania będą, ale to już nie jest materiał obowiązkowy w szkole średniej. Na bazie tych przykładów możecie rozwiązać zadanie pierwsze. Polecam, żeby zmierzyć się z tym.